To ja z kanału Kuba Mentel i dzisiaj jest ze mną mój kolega Hubert. Hej! I on będzie nagrywał, jak sprzątamy moją piwnicę. No, przekazuję ci kamerę, to jest wszystko, co zrobiliśmy. Masz. I kieruj na mnie cały czas.
No.
Tu mamy mistrzowską taśmę do remontu. Tu mamy żubra.
Daj łyka. Daj łyka.
Nie, tu jest puste.
Kurde.
Jakiś żółty wrzucił. Jaki żółtem wrzucę buszki, puszki. To są moje ciuchy były, jak kiedyś, jak byłem mały, to tych ciuchów używałem. O proszę.
Ach, zobaczcie. Chuja pana.
Jak on mówi chuja prawda, tego nie ma.
Dobra, właśnie.
Pojechałem mu jak traktor po asfalcie.
Jego dupa.
O Boże, co za debil nagrywa mi dupę. No, to jest mój kolega właśnie Hubert. Nagrywa mi dupę. Fajny kolega, co nie?
Nie. To jego głowa, zobaczcie, jakie ma wielkie ucho.
Hubert.
I gębę.
Hubert, ty masz gębę.
Ja mam gębę?
Tak, kurwa ty. No, on w ogóle chciał, żebyśmy nie przeklinali na tym. A ja pomyślałem, ty jesteś jebnięty. Polecam kupować ziarka Mirasella, przyprawą, albo solony. My z Hubertem właśnie sobie dziubiemy.
Dawaj trochę.
Masz, masz, masz. No. I polecam kupować, są strasznie dobre.
Chuja pana. Patrz, co ja wziąłem.
No. O.
Kurna.
Tu mamy
Naprawdę polecam.
pompę wodną do sprzedania. Za 500 zł myślimy, że się sprzeda. No. Mój tato sprzedaje.
Wiesz, że ci majtki widać.
Trudno.
Nie.
Będziecie mieli screenshot moich majtek. No. Majtek pokazuje HWDP. Pozdrawiam. Jest taki filmik u mnie na kanale z nazwą Majtek pokazuje HWDP. Mam taki filmik nagrany, polecam do oglądania. Boże, busy.
Imbusy.
A i Hubert na koniec, jak skrzeknie, to dostanie tą dechą. Albo poczekajcie chwilę.
Zobaczcie, co Kuba ma.
Tym łomem w łeb. Tak dostanie, że nie wstanie.
Ulelele. Auć! Boli.
On tak dostanie, że nie wstanie.
Nie.
Nagrywa się głos? Pokaż.
No.
No. Tu mamy moją folię, mistrzowska folia.
To wyglądasz jak jakiś kurczak.
O, i to są te pojemniczki, co Hubertowi ci mówiłem.
No.
Od mojej klatki.
Pokażemy swoją klatkę. Kuba ma papugę. Jedna mu wyleciała, dwie zwiały.
No, to jest moja klatka.
Całkiem, całkiem.
No.
Ale zepsuta.
No, strasznie. O Boże, moje pantofelki stare.
Jakie pan to... <laughs>
No. Pantofle.
Nie no, ja też miałem.
No właśnie. I przypominają mi się właśnie dzieciństwo, jak ja tu wchodzę do piwnicy i sprzątam. Właśnie już kończymy sprzątać. O, piwo książęce. Też jakiś żul wrzucił. Naprawdę ci mówię. Polecam kupować takie śrubokręty z latarką, tylko że jeszcze nie ma baterii do latarki. Ale będzie filmik, jak jadę po baterię. I jak Hubert będzie sprawny, to pojedzie ze mną. Jak mu rodzice pozwolą. Przewiduję, piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby Hubert z nami jechał. Pokaż, Hubert. No. Będzie taki króciutki filmik, 5 minut. A jak się podobało wam to rozwalanie tej klawiatury z marki Fujitsu, to fajnie.
To łapka w górę! Czekaj.
Robiłem takie Adbuster. Takie coś marki Fujitsu kontra mój zaczepisty młotek. Myślę, że jest posprzątane. Jeszcze by się przydało tu miotłą pozagarniać. Tylko że nie mam miotły.
Ja ci mogę sprzedać. Weź swoje gacie i będziesz miał miotłę. O, od razu sobie poprawię, bo nie chcę ściągać.
O patrz, mamy światło nawet w piwnicy.
O patrz, dasz mi sanki?
Nie.
Czemu?
To moje.
Uju. Dobra, to już koniec filmika.
Nie, nie e.
Do widzenia. <laughs> Dał się nabrać. Ale nie no, na poważnie.
Sprzątamy. Pokaż, czy się nagrywa.
Jezu, no nagrywa się, pacanie.
No. Ty jesteś pacem. I dobrze mówiłem, że jak będzie niegrzeczny, to dostanie po filmiku tym łomem. Tak dostanie, że nie wstanie.
Ty się przymknij.
Hej, Rym 2014. Rip. Tu się powinien...
Dzisiaj 2013.
No, to powinien się wyświetlić nade mną taki czerwony pasek subscribe. Proszę go klikać. Daj, chłopcio. I tak wygląda.